Dzień dobry, dobry wieczór, nieważne czy oglądacie mnie na żywo, czy później odsłuchacie live'a. Wchodzę tu, witajcie, nie wiem czy to jeszcze raz, bo tutaj mi się wyświetla dopiero. Dobra, witajcie, witajcie moi drodzy, dzień dobry, dobry wieczór, nieważne czy mnie oglądacie teraz na żywo, czy później sobie przejrzycie tą transmisję, więc wszystkie formy są dozwolone. I dzień dobry, i dobry wieczór, i po prostu... O, już widzę, że ktokolwiek wskoczył, więc jest super. O, już nawet 3 osoby. Świetnie. Wiecie co? Nie daję niestety postów, że będę na żywo, dlatego że nie wiem, jak mi się uda w czasie wyrobić, żeby się u Was pokazać. Obiecałam Wam, że będę przerabiać z Wami książkę Magia, swoją interpretację i wrzucać te ćwiczenia, więc staram się wykorzystać wolną chwilę, bo niebawem mam klientkę, więc w tej wolnej chwili postanowiłam Wam się nagrać z drugą częścią tej książki Magia. Dla tych, co mnie nie znają, nazywam się Angelika Toussaint, bo widzę, że jest mnóstwo nowych, nieznanych mi ludzi w grupie. Wczoraj minęło 2 tygodnie, jak powstała grupa i mamy ponad 150 osób. Jestem mega wdzięczna, to jest po prostu niesamowite, co się dzieje. Fantastycznie, że mnie udostępniacie, polecacie znajomym. To bardzo mnie buduje i pokazuje, że jednak jest sens tego, co robię, że warto, że komuś to służy. Super. Jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa z tego powodu. Ja zajmuję się szeroko pojętą zmianą, jestem terapeutą holistycznym, zajmuję się zmianą samopoczucia fizycznego i psychicznego i przychodzę tutaj do Was ze zmianą właśnie Waszego życia, dostrzeżenie cudu życia i przerabiamy dla tych, co nie wiedzą, książkę, co są nowi, książkę Magia Rhondy Byrne. Wszystkie live'y, które nagrywam, są w przewodnikach, więc jak ktoś jest nowy, to później może sobie wejść, jest tutaj pierwszy raz, może później wejść sobie do przewodników, na laptopie są one pod nazwą grupy, a na telefonie, jak się wejdzie w grupę, dla tych, co nie wiedzą, bo to nie każdy wie, ja kiedyś też nie potrafiłam znaleźć, gdzie są przewodniki, więc już Wam pokazuję. Jak wejdziecie w moją cudowną, nie widać, tak? Nie widać, czarownicę, mocno tu świeci, to u góry nad zdjęciem są takie kreseczki, tam klikacie sobie i jest strona główna społeczności, pokoje i z żarówką, przewodniki. W przewodnikach będę opisywać magiczne ćwiczenia, będę opisywać te live'y i będę Wam się nagrywać, żeby Wam przedstawić moją interpretację książki Magia.
Więc dzisiaj mamy ćwiczenie magiczne numer 2 i w książce Magia Rhonda Byrne dała dwa takie ćwiczenia, które no, można powiedzieć, że są zupełnie oderwane od logicznego myślenia i od takiej analizy logicznej, wytłumaczenia tego logicznie za bardzo nie można tutaj się doszukiwać. I takie ćwiczenie mamy właśnie w dniu drugim. Ćwiczenie nosi nazwę Magiczny Kamień i tutaj Rhonda proponuje nam, abyśmy sobie taki kamień zdobyli. Przedstawia nam tutaj argumenty, dlaczego ten kamień jest ważny i co to jest ten magiczny kamień. Opisuje też, że w książce i w filmie Sekret był zareprezentowany ten kamień wdzięczności, bo było tam, opowiadał nam tam pan historię, który używał kamienia wdzięczności, żeby odczuwać wdzięczność za uzdrowienie swojego umierającego syna. I syn cudownie wrócił do zdrowia. Więc ci, co czytali Sekret lub oglądali, no to pewnie tą scenę kojarzą. Od tamtej pory ten kamień wdzięczności stał się takim kamieniem, którym pomógł bardzo wielu ludziom na świecie. Więc w ćwiczeniu drugim znajdujemy sobie magiczny kamień. Może to być jakikolwiek kamyk, który znajdziemy na podwórku, w ogrodzie, na ulicy, gdziekolwiek byśmy się nie znajdowali, a może niektórzy z Was mają jakieś kamienie w domu i jeden mogą przeznaczyć na swój magiczny kamień wdzięczności. Ja wiem, brzmi to troszeczkę śmiesznie i powiem Wam szczerze, że sama nie zrobiłam tego ćwiczenia numer 2, natomiast obiecuję, że zrobię je teraz właśnie z Wami i wejdę w ten rytm ponownego przepracowania tej książki i spróbuję zrobić to ćwiczenie z kamieniem. Znaczy tak, na początku nawet wybrałam sobie kamień i pomyślałam, kamień. Będę odczuwać wdzięczność do kamienia. No nie, no po prostu to jest dla mnie nawet z całą moją mocą wierzenia w rzeczy nadprzyrodzone, to <clears throat> odczuwanie wdzięczności do kamienia przechodzi nawet mnie. <laughs> Ale mówię, no dobra, bądźmy otwarte, spróbujemy, tak? Więc, <clears throat> przepraszam, znalazłam taki cudowny kamień i położyłam go sobie koło łóżka. No ale odkryła go moja córeczka i ona bardzo też go chciała mieć. Koniecznie ten.
Próbowałam ją przekonać, że może jakiś inny kamyczek będzie jej kamieniem wdzięczności, ale moja 3,5-letnia córka stwierdziła, że nie, to musi być ten i będziemy mieć wspólnie, bo ona koniecznie chce mieć ten sam, co ja. Więc jak ona zaczęła pielęgnować swoją wdzięczność i rozmowy z kamieniem, to on zaczął lądować w różnych częściach domu i ja jakoś zaniechałam tego ćwiczenia, ale do niego wrócę. Jeżeli chodzi o kamienie, osobiście ja wierzę w bardzo wielką ich moc. Ufam, jestem gorącą fanką kamieni półszlachetnych, ale uważam, że moc mają wszystkie kamienie. Nie wiem, czy wiecie, jak długo powstaje jakikolwiek kamień, ale to są miliony, a czasami nawet miliardy lat. I jako ciekawostkę Wam powiem, że w Polsce istnieją nawet takie skały, takie kamienie, które mają 1,8 miliarda lat i dokumentują one tak naprawdę cały ten okres powstawania kontynentu europejskiego. Ja podchodzę do kamieni z taką dużą dozą szacunku, interesują mnie, ciekawią. Wiem, że wszystko jest energią, więc kamienie też i tak naprawdę one skrywają wszystko, tak? Skrywają całą swoją historię tak naprawdę, tak? One, wiecie, planeta Ziemia przeszła najróżniejsze momenty w swoim powstawaniu, tak? Były to takie cudowne i tragiczne momenty, kiedy ona doświadczała na swojej drodze ewolucji różnych zdarzeń. I jest to wszystko zapisane w kamieniach. Te kamienie mają pamięć, mają energię swoją i ja bardzo, bardzo mocno w to wierzę. Jestem gorącą fanką różnych kamieni. Robię też masaż kamieniami gorącymi, taki rytualny ajurwedyjski, który uważam, że jest fantastyczny i każdy, kto może, powinien spróbować. Wierzę w moc kamieni, noszę się w kamieniach półszlachetnych, chętnie też i w szlachetnych diamenty jak najbardziej mile widziane. Natomiast uwielbiam kamienie, noszę je, mam na sobie właśnie opale, czy wisiorek, kolczyki, czy też bransoletkę mam z opalami i uwielbiam. Noszę też inne kamienie, kamienie naturalne na czakry. O, tutaj mam bransoletkę też z agatu mszystego. Łączy on człowieka z naturą, z Matką Ziemią, ma niesamowite właściwości. Wierzę w moc tych kamieni i co obserwuję ciekawego, to to, że pracując z kamieniami na czakrach, widać, jak ta energia kamieni oddziaływuje na ludzi.
I jak to się zmienia? Pokażę Wam, bo wzięłam specjalnie, tak pomyślałam, że do tego live'a wezmę awenturyn. Jest to kwarc, słuchajcie, zobaczcie, jaki zieloniutki, ładny, piękny. Tutaj też jest odmiana tego kwarcu awenturynu. Awenturyn ma takie właściwości, jest to taki symbol spokoju i cierpliwości, takiej wewnętrznej równowagi. Jest on używany na czakrę serca. On regeneruje nam siły witalne, działa na układ odpornościowy, ale również wpływa na nasze serce, stąd też jest używany na czakrę serca. Ja, co Wam chcę powiedzieć, używając te kamienie na czakry, mam takie, no mam sporo kamyczków na czakry, całe zestawy. I na przykład dla porównania to jest kamień też awenturyn, który używałam na czakrę serca. Zobaczcie, jaki on jest ciemny. Możecie mi wierzyć lub nie, ma przebarwienia, jest zmęczony, ale on wyglądał w swojej pierwszej wersji tak. Taki miał kolor, a tak wygląda teraz. Gdy go nakładałam ludziom na czakrę serca, oddziaływał na te czakry. Tak bardzo się zmęczył i przybrał ciemniejszy kolor. Oczywiście to można odzyskać z powrotem, doenergetyzować go, ale nie będę Wam tutaj w tym momencie, bo to o kamieniach powstałby kolejny live. Natomiast jeszcze na sekundkę Wam powiem, bo naprawdę lubuję się w kamieniach, więc Wam pokażę na przykład olbrzymie, znaczy nie olbrzymie, to jest do masowania, tygrysie oko, przepiękne. I tygrysie oko litoterapeuci przypisują bardzo dużo jemu właściwości. Jest to kamień, który się używa na czakrę splotu słonecznego, ile wiecie, co to są czakry, ale jak nie, to na spokojnie, bo ja i o czakrach będę do Was mówić, tylko nie dziś. W każdym bądź razie tygrysie oko jest używane na splot słoneczny, jest to doskonały kamień dla alergików, dla astmatyków i on też, ten minerał, pomaga nam właśnie w takich schorzeniach różnych, licznych. Dobra, wróćmy do magii, bo ja tutaj zaraz będę Wam o kamieniach robić godzinny wykład, a nie mam po prostu na tyle dzisiaj czasu. Wracając do magii i do magicznego kamienia, znajdźcie sobie malutki kamyczek, taki, który Wam się będzie na dłoni łatwo mieścił, który można w dłoni zamknąć i do niego mówić. Ponieważ Rhonda proponuje nam tutaj w tym ćwiczeniu, żebyśmy znaleźli taki kamyczek, który będzie naszym kamieniem wdzięczności, który będzie mieścił się w naszej dłoni, który będziemy mogli przytrzymać w dłoni i wypowiadać do niego wdzięczność. I abyśmy umieścili ten kamień w pobliżu miejsca, w którym śpimy. Czy to będzie szafka nocna, czy koło budzika, żeby on tam sobie był.
I proponuję, aby wieczorem, tuż przed pójściem spać, wziąć sobie ten kamyk w rękę, przytrzymać go w dłoni, zamknąć w palcach i pomyśleć, co w danym dniu wydarzyło się fajnego, za co możemy w tym dniu mieć wdzięczność. I wybrać jedną taką rzecz, za którą jesteśmy jak najbardziej wdzięczni, przelać tą wdzięczność do tego kamienia. Co to znaczy przelać? Trzymać w dłoni i myśleć intensywnie o tej wdzięczności za to, co dzisiaj nas cudownego spotkało i powiedzieć dziękuję. I odłożyć kamyk w widoczne miejsce. Co to ma nam dać? Patrząc na energetykę człowieka, to moim zdaniem pretekst, że kamień tu jest tylko pretekstem do tego, żebyśmy szukali tej najlepszej rzeczy. Że rano wypisując tą naszą wdzięczność, wprowadzamy się od rana w wibrację wdzięczności. A kładąc się spać, to są dwa momenty w naszym życiu, rano i wieczorem, w których nasze fale mózgowe pracują na troszeczkę innej częstotliwości. O częstotliwościach mówiłam chyba w drugim live'ie. Zerknijcie, zobaczcie, posłuchajcie jeszcze raz. Więc w tym momencie wchodzimy powolutku w stan alfa, potem teta. Jest to najlepszy moment, w którym kreujemy naszą rzeczywistość i to jest moment, w którym przyciągamy pewne zdarzenia i sytuacje do naszego życia. Więc sam kamień po pierwsze powoduje, że przypominamy sobie tuż przed snem, przypominamy sobie, co fantastycznego nas spotkało w tym dniu. Skupiamy się na tym, na tych dobrych rzeczach i z tą dobrą intencją idziemy spać. A mówiąc dziękuję do kamienia, przelewając tam swoją intencję, wydobywamy ją na zewnątrz. To spowoduje, że rano, kiedy otworzysz oczy, sięgniesz do budzika, spojrzysz na kamień, to jest, przypominasz sobie od razu swoją wdzięczność. Tak jest ze wszystkim. Mamy różne talizmany, różne rzeczy, które tak naprawdę nie działają cudów w naszym życiu, ale zmieniają nasz punkt widzenia, powodują, że lepiej się czujemy, lepiej to wszystko u nas funkcjonuje i w tym momencie możemy lepiej wpędzać się w lepszą, wchodzić, nie wpędzać, wchodzić na lepszą, wyższą częstotliwość i kreować lepsze życie. Wiem sama, jak działają takie rzeczy, ponieważ mam swój ulubiony kubek, który dostałam od swojego syna. I na tym kubku jest napis: jej wysokość mama najlepsza na całym świecie. I to jest mój magiczny kubek, Dlaczego magiczny? Dlatego, że jak sięgam po niego, jak z niego piję, czasami mój małżonek weźmie i sobie zrobi coś w tym kubku, od razu się bulwersuje. My kobiety to znamy, że my mamy takie swoje ulubione widelce, ulubione kubki, tak? Mamy ulubione rzeczy i to jest mój ulubiony kubek, bo jak sięgam po niego i widzę ten napis, który działa na moją podświadomość, jej wysokość mama, najlepsza na całym świecie, od razu wibracje mi rosną. Od razu czuję wdzięczność za moje dzieci. Od razu czuję wdzięczność za moje życie. Od razu czuję się taka wow, jestem świetna, jestem cudowna, jestem kochana. Więc myślę, że ten kamień też ma takie zadanie. Kiedy będziemy go nasycać tą wdzięcznością codziennie, to będziemy po pierwsze powtarzać tą wdzięczność, utrwalać ją sobie, wypracowywać ten nawyk i będziemy nadawać intencję danej rzeczy. Więc potem tylko spojrzenie na tą rzecz będzie powodowało, że będzie nam się przypominać ta wdzięczność. Zaczniemy ją bardziej zauważać, bardziej doceniać. Więc bardzo Was proszę, weźcie, znajdźcie kamień lub może macie, może niekoniecznie chcecie wziąć kamień z ulicy, tylko tak jak ja macie swoje jakieś kamienie szlachetne czy półszlachetne. Może macie amulet, niekoniecznie musi być to kamień, tak? Może macie jakiś swój amulecik, może przywieźliście z jakiegoś kraju po prostu różne amuleciki, różne kamienie albo kawałek czegoś, co będzie Wam służyło jako po prostu coś, w co przelewacie intencje, w co przelewacie swoją wdzięczność i zaczynacie ją dzięki temu odczuwać. Spróbujcie, zobaczcie. Myślę, że to będzie cudowne doświadczenie, całkiem ciekawe, nowe i takie trochę dziecięce. Tak naprawdę najwięcej magii mamy w dzieciństwie. Kiedy wierzymy w te wszystkie wróżki, kiedy wierzymy w świętego Mikołaja i kiedy wierzymy, że wróżka zębuszka przyjdzie po naszego ząbka. To są magiczne momenty. Myślimy wtedy, że możemy wszystko, że świat stoi przed nas otworem, a potem wchodzimy w coraz więcej programów, które oferują nam inni, szkoła, rodzice, środowisko, kodują nas i tak z dnia na dzień stajemy się tacy przyziemni, takimi realistami, a wdzięczność do kamienia moim zdaniem jest rewelacyjna, jest zabawna, jest taka trochę dziecinna, trochę niedorzeczna, a przy okazji naprawdę działa fantastycznie na naszą podświadomość. Spróbujmy, Przetestujmy. Naprawdę gorąco Was zapraszam do tego, aby zacząć pielęgnować wdzięczność. Naprawdę zadziewa się wtedy magia. Ja wiem, niektórzy z Was powiedzą, matko kochana, dopiero mi powiedziała, że mam 10 rzeczy wypisywać, a teraz jeszcze do tego mam dołożyć kamień, kiedy mam znaleźć na to czas. Wiecie co, powiem Wam jeszcze na koniec coś związane z czasem. Moja cudowna teściowa kiedyś zwracała mi uwagę, bo ja zawsze mówiłam, że nie mam czasu. To było dla mnie takie automatyczne. Cokolwiek, ktokolwiek mi powiedział, ja zawsze mówiłam, nie mam czasu, nie mam czasu. I naprawdę miałam to poczucie, że ja nie mam czasu. Ciągle biegałam, ten czas był taki krótki, nie nadążałam ze wszystkim. Czym więcej rzeczy robiłam, tym więcej miałam wrażenie, że ten czas mi ucieka i mam go za mało. I moja teściowa kiedyś powiedziała do mnie, wiesz, ja uważam, że czas jest najbardziej sprawiedliwą rzeczą na świecie, bo mamy go tyle samo. Ja sobie pomyślałam, co ona w ogóle za brednie mi opowiada. Jak go mamy tyle samo? Jeden leży i się nudzi, a drugi po prostu się nie może z niczym wyrobić. Jak mamy tyle samo? Wiadomo, nie mówię tu o kontekście całego życia, mówię tu o kontekście doby. To jest faktycznie, jak mi to klikło w głowie, przyznałam jej rację. Doba dla wszystkich jest jednakowa godzinowo. Wszyscy mamy w dobie 24 godziny do wykorzystania. I to, jak wykorzystujemy te godziny, to jest nasza indywidualna decyzja. To, czy ty masz ten czas, czy go nie masz, masz go tyle samo, co ja. Naprawdę. I uwierzcie mi, że każdy z was w ciągu doby ma tyle samo czasu, co ja. Nie mówię, że macie robić to samo, co ja. Każdy go planuje indywidualnie. Ale możecie mi wierzyć, że pracuję zawodowo, zajmuję się domem, córeczką małą, mam też starszych synów, no z czego najstarszy mieszka już osobno, co nie znaczy, że o nim nie myślę. To jest oczywiste, że rodzice całe życie myślą o swoich dzieciach i całe życie chcieliby dla nich jak najlepiej i każde niepowodzenie twojego dziecka, czy ono ma 40, czy 50 lat, czy 20, czy 5, jest trochę twoim niepowodzeniem takim we wnętrzu, tak to odczuwamy, przeżywamy, współodczuwamy razem z nim i każda radość, każdy sukces Twojego dziecka, każdy, kto ma dzieci, to to wie, myślę i mi przyzna rację, jest też Twoim sukcesem, Twoją radością życia, więc nieważne, czy dziecko mieszka ze mną, czy już mieszka na swoim, i tak część mojego serca jest z nim i myślę o nim i to jest oczywiste. Ale mam też syna, który chodzi do szkoły średniej, mam malutką córeczkę, mam co robić naprawdę. Oprócz tego w weekendy, nie we wszystkie, ale w weekendy też uczę w szkole, w międzyczasie piszę książkę, w międzyczasie próbuję tutaj Wam przekazać wiedzę, uczę się tego kompletnie, naprawdę kompletnie <laughs> nie znam się na komputerze i uczę się tworzenia postów, obsługiwania kamerki, ustawiania tego wszystkiego, zapisywania tych postów. I to wszystko, te wszystkie zajętości w międzyczasie, chodzę na tańce, mam swoje pasje, odpoczywam, medytuję i jest tego sporo, tak? Ale i tak znajduję czas na wdzięczność. Uwierzcie mi, że mam tego czasu więcej, od kiedy pielęgnuję swoją wdzięczność. Bo jeżeli mamy dużo zajęć i wpadamy w taki rytm i tak dużo rzeczy chcemy zrobić naraz, zaczynamy odczuwać stres. Niejednokrotnie te wibracje spadają. A jak ja poświęcę dosłownie parę minutek, żeby zapisać te rzeczy, to już przy pisaniu ich i odczuwaniu zaczynają mi rosnąć wibracje. Mam lepsze pomysły, mam lepszy dzień, wykazuję się większą kreatywnością i naprawdę więcej rzeczy zrobię w ciągu dnia. Jeżeli przychodzicie zmęczeni, wykończeni i myślicie, że beznadziejny serial lub wiadomości, które napełniają nas strachem z każdej strony, no żyjemy trochę w takich czasach, w których ta energia strachu jest taka dosyć intensywna. Mamy ze sobą 2 lata COVID-a, mocno intensywne, wiele ludzi odeszło od nas, z naszego środowiska, z naszego życia, po prostu umarło, wiele popadło w depresję. Był to trudny czas i bardzo ciężka energia strachu dla wielu ludzi, którzy w nią weszli. To, że mamy nasze pole energetyczne, to jest jedno, ale jesteśmy też podpięci pod pole grupowe, pod nasze otoczenie i też to współodczuwamy. Jeszcze dobrze COVID-owa sytuacja na świecie się nie unormowała, a już mieliśmy wojnę, kolejna dawka strachu. Teraz mnóstwo ludzi żyje w strachu, jak to będzie z ogrzewaniem, jak to będzie z prądem, jak to będzie z mnóstwem innych rzeczy i nakręcamy sobie tą spiralę strachu, która tak naprawdę nic dobrego nam nie wnosi. Wyłączcie telewizor, Usiądźcie i zacznijcie pisać wdzięczność. Jeszcze macie światło. Jeszcze macie prąd, bo skoro mnie oglądacie, to znaczy, że macie. To znaczy, że macie internet. Wow! Ile ludzi nie ma internetu. Wy macie, możecie mnie oglądać, możecie się pobudzać do działania, możecie coś zmieniać w swoim życiu, tak? Zacznijcie, naprawdę zacznijcie od wdzięczności. Wiadomo, ja tutaj nikogo nie zmuszę. Jak ktoś nie chce, to tego po prostu nie zrobi. I tyle. Ja nie mam na to wpływu. Ale jeżeli ktoś chce i choć jedna osoba z tej grupy będzie pielęgnować tą wdzięczność i napisze tutaj, że jest za nią wdzięczna, że cokolwiek dają mu ten live'y, które nagrywam dla Was i moje tłumaczenie, będę to robić nadal. Bo dla tej jednej osoby warto, bo ona podniesie tą informację dalej, zmieni coś w swoim życiu i być może poczuje coś, co czuję dziś ja. Czego Wam życzę? Pielęgnujcie wdzięczność. Znajdźcie na to czas. Znajdziecie czas na wdzięczność, znajdzie się czas na inne rzeczy. Buziaki.